No, do siebie na finał. No wiadomo, do tego jeszcze dochodzi akurat trochę fartem, trochę nie, ale jest cały czas progres do e, tutaj, do achievementa, mianowicie tego, czyli wszystko po kolei. I to już jest akurat git, nie? Co prawda to byłoby też spoko sobie zrobić geniusza zbrodni, ale no, jako że trzeba mieć ten sam team, no to trzeba byłoby się zgrać. Ale niewykluczone, że kiedyś tego się nie zrobi. Idziemy do domu i odpalamy finał Pacyfiku. I tym samym kończymy też praktycznie napady z randomami. Co prawda zrobię jeszcze w bonusie flekę sobie, żeby było kompletnie wszystko. Jak już w sumie wszystko leci, to Fleeca też. Fleki nie będzie, nie będzie się pomijało. Dwa miliony. Nie wiem właśnie jak to odpalić, to na hardzie odpalać. Dobra, tutaj oczywiście to trudny, już, już damy trudny. Tu dajemy otwarte. I oczywiście z gości, których na pewno zapraszamy, to bezpośrednio, to no, on nawet dostał zaproszenie, to bezpośrednio idzie do niego, bo on akurat, jeżeli jak ogarniał, no to pewno finał to też będzie ogarniał, to może uda się dzięki niemu w ogóle to skończyć. A, on poszedł sobie i tak offline, no to chyba czasu nie ma. Trudno. W takim razie się innych zbierze na finał. Miejmy nadzieję, że na hardzie on pyknie, bo na żeby dostać te dwa i pół. Że trochę mniej będzie, bo tam chyba zależy, kto zbiera kasę. Tego co pamiętam, tak było jakoś chyba na tym finale. O, wszyscy się akurat ładnie dobrali. Szybko wszyscy dołączyli. Pięknie, pięknie ludzie. Także finał. Finał randomów. Finał tego wszystkiego. To można powiedzieć, że potwierdzenie tego, że da się to przejść z randomami. Co prawda trwało to bardzo, bardzo długo i bardzo się to nie opłacało, jeżeli chodzi o hajs. Bo mógłbym, wiadomo, robić w kółko kasyno Perico i wyszłoby na tym lepiej. No, według mnie jest też dobrą rolę tutaj już posiadam, czyli hakera. Poziom hard. A, ktoś wyszedł, bo uznał, że nie. <laughs> Wyszedł sobie z finału, to jest wyższy poziom. Jeszcze z przygotowania to czaję, co nie, ale finału, żeby wychodzić. W takim razie zaczynamy. Ktoś wyszedł, zdążył wyjść. Nie wiem, nie czaję, czy to jest finał, ludzie. Czemu wy z finału wychodzicie? Nie wiem, na kasyno was nie dobrało, czy tam na Cayo Perico, czy o co chodzi? Ten koleś dołącza, no on wie, że, że o co chodzi, nie? No gramy finał, no dosłownie, ja nie wiem, o co chodzi. Czemu ludzie nie wychodzą? Czemu ludzie w ogóle wychodzą? Już od razu spoilerują, że to się nie uda i nie ma sensu. Prędzej czy później się uda. Ale przydałoby się, żeby przechodzić i tak te wszystkie napady, wiadomo, jak ktoś ma ludzi, no to o wiele łatwiej. Pierwszy level. No może powiem tak, no trochę bez przesady, ale no pierwszy level nie wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł, aby uczestniczył w tym napadzie, no bądźmy szczerzy. Pierwszy level to bez przesady. Ten napad jest zbyt, yy, no powiem, zbyt trudny na pierwszy poziom. trzydziesty czwarty. No dobra. Jako że chcę to w końcu zacząć chociaż.
Rozpoczynamy. Kolejna ekipa, nie wiem, trzecia, czwarta na ten napad. Na finał napadów z mieszkań, który, no mówię wiele, że jest trudny, jest wiele sposobów na ten napad. I na premii razy dwa nie wychodzi tak wcale źle, jakby na to spojrzeć z perspektywy pana hosta. To prawda czasowo niestety, to lepiej tak jest grać Cayo Perico. Dobra, to już możemy pominąć. Ja jestem tutaj gotowy, każdy dostaje nawet większą działkę niż na kasynie, szczerze powiem. To jest bardzo dużo, co oni dostają, bo na kasynie to na elitce. dwadzieścia pięć procent jeszcze koleś mówi, że chce. dwadzieścia pięć to bym dał tamtemu akurat, yy, gościowi. Bo praktycznie przeszedł ze mną cały napad od początku do końca. To bym mu dał dwadzieścia pięć, to akurat prawda, ale tobie to nie ma co. Zobaczmy, jak to wyjdzie, ale i tak dostaję, dostają oni więcej od kasyna, więcej od Cayo Perico, nawet na tym piętnaście procent, więc no tutaj jeżeli chodzi o rolę pomocniczą, to każdy dostaje tutaj bardzo dużo. A to jest bardzo ważne, żeby powiedzieć, że dostają więcej, bo żeby tyle dostać na kasynie, to czasem trzeba dostać dwadzieścia procent nawet. Dlatego mówię, że całkiem okej się dostaje na takim Pacyfiku. Ja nie dostaję też takiej tragicznej działki. Co się stało z tymi samochodami? Czemu te samochody są tak rozwalone? Dobra, jedziemy do banku. Czemu w ogóle mi nie dało armora? To jest już żart na początku. Trzeba dać sobie armor. Zobaczymy, jak teraz będzie wyglądało to. Raczej myślę, że dadzą radę. Raczej wątpię, że do wyjścia powinno być git, nie? No ale zobaczymy dalej. Wiadomo, Pacyfik. Nie wiem ile razy jak grałem kiedyś z randomami, udał mi się po prostu ten sam Pacyfik w sobie. Nie pamiętam tego, ale wiem, że na pewno ostatni raz jak go ogrywałem, to było lata temu. Czekamy, aż się pierwsze kraty otworzą. No ten koleś ogarnia, ale to tak nie można. No, koleś zna trik, ale nie, nie możemy tak mi tak otworzyć. Jak sobie to położysz, no, wtedy będziesz mógł sobie przeskoczyć na drugą stronę. O, alarm włączyli. Nie wiem, to w sumie dobrze czy niedobrze, że włączyli ten alarm, ale to się zobaczy. Pakowanisko tutaj. Tyk, tyk i... Ale to wolno leci w ogóle. Dobra, otworzyło się. Jest w ogóle strasznie mało tych botów i tak się pojawia. Dobra, no i zabieramy kasę. Akcja w Pacyfiku to tak wygląda. No ten nie może zabrać. No to nawet lepiej, żebym chyba ja to zabierał. Ja będę wszystko do torby ładował. Może udałoby się jakimś cudem wziąć i tak przejść, żeby, żeby nic nie stracić, ale to może być trudne dosyć. O, od razu już tylko koleś mówi, żeby mnie tu chronić. No dobrze mówi, bo ja mam całą gotówkę. Więc ja jestem tutaj głównie najważniejszy, bo jeżeli ja dostaję, to wtedy tracimy już łup. On idzie już po samochody. Zobaczymy, czy tam ci tylko będą się słuchać. A widać, że koleś ogarnia temacik w każdym razie. Coś tam nawala. Już z, już z er pe gów. Miejmy nadzieję, że on zna ten strat, a znaczy na pewno pewno zna strat ze wozem ze słotów. Dobra.
Jeszcze napierdziela ostro. Kurde, jak napierdziela ostro. Ale co mi tu dało za broń? Tym mam chodzić. No, to koleś ma w ogóle. Koleś jest odpalony. Ja to poważnie czwarty koleś na Pacyfiku, żeby był odpalony. A tutaj to się skakało tędy. Checkpoint zaliczony. To pamiętam. O, już trochę łupu straciliśmy. Tu wszystko wybucha, nie? To używamy tego, czy jakiś strat? Chcesz robić koleś? To już nie wiem. Nie, bo to mo-, bo to... <laughs> Już się wywalił. Jedziemy za tym gościem. O, on wydaje się, że wie. Skoro on wie, no to znaczy, że trzeba jechać za nim. Dobra, tutaj powinienem chyba to sobie mieć, pancerzyk. Jak będzie potrzeba, będzie trzeba używać. To tak wyjeżdżają, że ciężko przewidzieć nawet ruch. Nie. Ja pierdzielę. Ja wywaliłem i koniec tematu. Ja nie mogę, no. Co to ma być? I znowu będzie reset, bo to się nie zdąży armora włączyć, no. A tamten koleś się przeniósł. Widzę to tam na mapce, że on tam bardzo daleko jest. Ale jak ten motor wolno jeździ, nie? To jest dopiero. To jest jeszcze bardziej niepojęte. Ale armory się już kończą. O, i koleś padł. Nie włącza se życia ani niczego. No bo ktoś mi się zdaje, że albo oni są po prostu bardziej agresywni, bo oni walili w ten, ten tłum, ale że albo oni są bardziej agresywni, bo walnęli w ten tłum, tak bardzo go powalili, albo właśnie do nich walą, bo z tego co tak wiedziałem, no to niby do tego kanionu na zonie mają was w ogóle praktycznie nie walić. Dobra, zobaczmy jak sobie ci tutaj poradzą. Tutaj zmieniamy tylko na ten, na normalny karabin. No i teraz czekamy na gościa. Nowy ziemniak tym operuje, okej. Nie ma innej odpowiedzi. Jak najlepiej. Nie wiem jak jest najlepiej. Już się otwiera. Nie wiem w sumie jak tą furgonetkę nawet zrobić. Ja to nie wiem, to sam, sam żem to grałem w dwa tysiące pewno z piętnastym. Nawet nie wiem jak. No co, zabieramy gotówę. On ze mną tutaj zabiera, no to...
Co ty tam jakimiś R P G-ami nawalają już. Jak to może, żebyśmy stracili w tym miejscu kasę? Dobra, tutaj po pierwsze to zamieniamy. Teraz tam ogarniają. O. Ziemniak padł. Nie mamy ziemniaka. No, to się dobrze zapowiada. Eee. Dobra, radowy. To tym razem ziemniak. Nie rób dziwnych rzeczy. W ogóle coś mi się wydaje, jakby w ogóle nie było. To się nic w ogóle nie respili. Mówię, no jakby nikogo tu nie było. Kurde. A, ten pada. Jeszcze ten. Weź ty padaj. Poobijany tak, że ja nie wiem, jakim cudem jeszcze stoi. Czemu on padł w ogóle? Dobra, no i chyba już będzie git. Tylko żeby jeszcze tamten koleś przyszedł, to jeszcze lepiej by było. Ale może chociaż checkpointa zrobimy, jeżeli by przez przypadek padł. W ogóle to już prawie, że się padło, nie? To jest w ogóle hit, nie? I tutaj naprawdę sporo biją. Dobra, uda się do kanionu. Przekaż, jak się w takim razie zdobywa tę furgonetkę koleś. Chyba że nie ma jej teraz. Ja w ogóle widziałem, że oni się wywalili, nie? Ale widzę, że więcej nic z tego powodu się nie wydarzyło, że się wywalili. O nie, no i się wywaliłem. Tyle, tyle zjazdy było. Zanim się pozbiera teraz on. On też się wywalił. Może nie wiem, jakimiś takimi górami zamiast drogami. Może to jakoś pomoże. O, już padł koleś. Odpalenie tego na hardzie to jest chyba zły pomysł. Właściwie to chyba było już na trzy kompy chyba zrobić. No to też jest dobry, dosyć dobry pomysł. Może właśnie radiowozem, będzie trochę prościej. Jak się do nich walić nie będzie, podobno nie powinni walić też. I oni. Jest tam strasznie dużo czasu, żeby i tak dojechać. Chyba że to jest jeszcze z odpłynięciem z łódką, no to... No ciekawe, gdzie tamten koleś zniknął, bo go w ogóle na mapie nawet nie widzę. A, no widzę, jestem bardzo, bardzo daleko.
A już wiedzie tutaj. O, się nawet nie rozpędzi. Po co ten koleś wychodzi? Przecież tutaj masz cały patrol przed sobą, a ty, nie wiem, wychodzisz sobie tak o. Już tam wiem, jak, jak w miarę dojechać. Więc jest okej, tylko kurde, niepotrzebnie walą w tych gości. Albo przynajmniej już to nie ma ich tak dużo. Ale też zmniejsza się coraz bardziej łup. Tak patrzę, że on akurat na mnie wraca. Już, już stracili prawie że bilion. Ja pierdzielę, nie. Nie da się tak, jak kurde to jedzie naprzeciwko ciebie. Da radę utrzymać się? Nie da rady. Dobra, i teraz tam będzie można zjechać po tę łódkę. Walnął i koniec. I pięć kołowrotów już robi. Kurde, się z ziemi pojawił normalnie. Dawać, no padać w końcu. O, jeszcze mnie zrzucili. Nie no, super. No już musimy iść wodą. Po prostu nie da. Albo wsiąść do nowego wozu. Kurde, no walcie w tych gości, to naprawdę. Wszyscy śpią już normalnie. A jakoś żeśmy dojechali do tego pontonu. No. Wsiada, wsiada. Odjeżdżamy. No to teraz tylko dojazd do znacznika i ten koniec. I dojechali. Udało się. Co prawda milion ponad poszedł z dymem, ale napad ukończony. Udało się przejść napady z mieszkania z randomami. Kompletnie wszystko. Krwawy ziemniak, platyna. Nie wiem ile to trwało, ale zdecydowanie za długo. Plus milion. No prawie dwójka, no. Mogło być trochę więcej. Ale nie było więcej. O, aż dziesięć tysięcy expa za to. To mogę powiedzieć tyle. Udało się, udało się. Napadami, na, napady z mieszkania z randomami zostały ukończone. Kiedyś to prawda też jeszcze flekę przechodziłem z randomami, ale na odświeżenie i żeby było wszystko też ją dorzucę do tego, więc to będzie i tak szybka dosyć akcja. Uciekam, uciekam swoim samochodem i ja ich zostawiam tutaj. Wruu.